Dzień dobry. Chcielibyśmy Państwu przedstawić dzisiaj nasze najnowsze urządzenie firmy TEXA do pomiaru i regulacji świateł w pojazdach samochodowych. Urządzenie to zestawimy sobie ze zwykłym budżetowym urządzeniem manualnym do pomiaru świateł. Czym różni się nasze urządzenie? Posiada ono wbudowaną kamerę oraz soczewkę, która jest zdecydowanie większa wobec takiego zwykłego manualnego przyrządu. Obecnie jest to największa soczewka dostępna w tego typu urządzeniach. Ponadto mamy ogumowane koła, które umożliwiają nam płynny ruch całym urządzeniem. Wspornik jednocześnie masywny, ale i estetyczny, który zapewnia stabilne podparcie naszej głowicy pomiarowej, jak również system pasowy z obciążnikiem, który umożliwia płynną i swobodną regulację, bardzo komfortową regulację wysokości głowicy pomiarowej. To, na co trzeba zwrócić uwagę, to nasze urządzenie sygnał ze świateł analizuje w sposób cyfrowy. Jest przetwornikiem cyfrowym i następnie mamy wyświetlony pomiar na ekranie zabudowanym w urządzeniu. Urządzenie budżetowe posiada wspornik, który jest wykonany dużo mniej estetycznie. Ponadto system zmiany wysokości głowicy pomiarowej działa w sposób dużo mniej komfortowy. Wykorzystując nasze urządzenie, dokonamy teraz pomiaru świateł i ich regulację w prezentowanym obok pojeździe. Przed przystąpieniem do regulacji świateł musimy sprawdzić ciśnienie w ogumieniu. W tym przypadku jest w porządku, wcześniej sprawdziłem pozostałe koła i również jest wszystko ok. W pierwszej kolejności musimy ustawić nasz przyrząd prostopadle względem badanego pojazdu. Służy do tego wskaźnik laserowy, który muszę ustawić tak, aby dla dwóch skrajnych punktów pojazdu po lewej i po prawej stronie wiązka lasera przechodziła w tym samym punkcie. Jeżeli już nasze urządzenie ustawiliśmy prostopadle względem pojazdu, musimy je jeszcze wypoziomować. Służy do tego wbudowana w urządzeniu poziomica, a regulacja odbywa się z użyciem tych dwóch pokręteł. Jeżeli już mamy przyrząd ustawiony prawidłowo względem pojazdu, poprzez interfejs diagnostyczny musimy połączyć nasze urządzenie ze sterownikiem pojazdu, czyli wpinamy złącze do samochodu.
Pamiętajmy również o załączeniu zapłonu. Jeżeli już podpięliśmy interfejs diagnostyczny do złącza, w oprogramowaniu wybieramy Diagtest, ale wcześniejsze kafelki. Light Test służy po prostu do zwykłego pomiaru oświetlenia. Tutaj właśnie mamy możliwość poprzez komunikację z pojazdem wysterować sobie światła i test report, czyli historia naszych pomiarów. Wybieramy Diagtest. Następnie wybieramy samochody osobowe, bo mamy do czynienia z samochodem osobowym. Wybieramy Toyota. I tu możemy wybrać, czy urządzenie samo ma rozpoznać pojazd, czy robimy to ręcznie. Wybieramy sobie na przykład ręcznie w tym przypadku. Mamy model Auris z napędem hybrydowym. Kod silnika. Podobnie jak w naszych urządzeniach diagnostycznych również i tutaj jest podpowiedź, gdzie znajduje się złącze diagnostyczne pojazdu. Dajemy potwierdź, przypomnienie o tym, żeby w pojeździe był załączony zapłon i następuje komunikacja urządzenia z pojazdem. Po podłączeniu się do pojazdu pojawia nam się plansza, w której musimy zaznaczyć, jakie światła występują w pojeździe oraz spadek strumienia światła, który odczytujemy z reflektora pojazdu i potwierdzamy. Bieżąca plansza pokazuje nam pomiar oświetlenia, ale najpierw z poziomu naszego właśnie oprogramowania i urządzenia możemy wysterować sobie na przykład światła mijania. Teraz następuje pomiar. Jak widzimy, no światła świecą zdecydowanie e, za wysoko, co sygnalizuje nam również czerwona linia granicy światła i cienia. Następnie dokonujemy regulacji świateł. Do regulacji oświetlenia używamy najczęściej klucza ampulowego i śruby regulacyjnej, gdzie zmieniając jej położenie na urządzeniu, na jego wyświetlaczu ustawiamy sobie strumień tak, aby linia mieściła się w zakresie tolerancji. Po dokonaniu regulacji świateł mijania możemy sprawdzić, czy prawidłowo mamy ustawione również światła drogowe. W tym celu wybieramy odpowiednią ikonę na w oprogramowaniu, zapalamy światła i w tym przypadku widzimy, że są one ustawione prawidłowo, ponieważ mieszczą się w zakresie tolerancji wyznaczonym przez kwadrat niebieską przerywaną linią. Taką samą czynność wykonujemy do pomiaru świateł przeciwmgłowych.
Po wykonanym pomiarze możemy wydrukować z niego raport. Naciskamy przycisk, który podświetla nam raport dotyczący naszego oświetlenia. Następnie musimy wpiąć nośnik danych, czyli pendrive, do złącza U S B. Jeżeli mamy pendrive wpięty, naciskamy ikonę drukarki. Pokaże nam się również podgląd wydruku naszego raportu. I następnie naciskamy ikonę importowania pliku na nośnik danych. Jeżeli wszystko przebiegło prawidłowo, na wyświetlaczu naszego urządzenia pojawi się stosowny komunikat potwierdzający, że plik został prawidłowo wysłany. I teraz idziemy z naszym pendrive'em do komputera. Plik, który zgraliśmy na pendrive, uruchamiamy poprzez nasz komputer, gdzie widzimy, mamy dostęp do pełnego raportu z naszego ustawienia świateł. Plik ten możemy wydrukować albo na przykład do P D F u, albo po prostu wybierając drukarkę. Wydrukowany raport możemy teraz dać klientowi w celu potwierdzenia, że nasza praca została wykonana prawidłowo, a klient jest zadowolony, bo widzi, że jego światła zostały ustawione prawidłowo. W przypadku zwykłego urządzenia manualnego nie mamy możliwości uruchamiania świateł pojazdu z poziomu urządzenia. Musimy więc je uruchomić sami. A sam pomiar odbywa się w sposób stricte manualny, czyli mamy rzut strumienia światła na tarczę z podziałką i nie mamy żadnej pomocy, czy ten pomiar jest prawidłowy, czy nie. Pokażemy teraz krótki test na innym przykładzie samochodu. Wcześniej mieliśmy Toyotę, teraz będziemy mieli Volkswagena. Podobnie jak poprzednio, wybieramy sobie kafelek Diagtest. Wybieramy, że mamy pojazd osobowy. Szukamy marki Volkswagen. I teraz dla odmiany nie będziemy wybierali manualnego wyboru pojazdu. Spróbujemy wybrać go automatycznie. Oczywiście komunikat o tym, żebyśmy pamiętali o załączeniu zapłonu. Dajemy potwierdź. I w tym momencie oprogramowanie będzie nam automatycznie rozpoznawało, jaki pojazd podłączyliśmy.
Proszę zobaczyć, system sam ustalił nam, że mamy do czynienia z samochodem Volkswagen Passat, więc wystarczy teraz tylko potwierdzić nasz wybór. Rozpoznał również, że mamy wersję z silnikiem wysokoprężnym, z napędem na wszystkie koła. Wystarczy tylko, że potwierdzimy ten wybór. I jak widać, pojawia nam się taka sama plansza jak w przypadku Toyoty, czyli mamy naszą do planszę do uruchamiania świateł i teraz włączamy sobie światła mijania. Następuje analiza sygnału świetlnego i analogicznie jak w przypadku poprzedniego testu musielibyśmy tutaj dokonać korekty świateł. Możemy również mm, uruchomić, wyłączyć światła mijania i uruchomić światła długie, czyli drogowe.